Takiej sytuacji nie spodziewał się sam Watykan. Około 100 tysięcy osób, jak podają włoskie media, czeka na placu Świętego Piotra po to, żeby wejść do bazyliki i pożegnać się osobiście z papieżem Franciszkiem. Wielogodzinna kolejka, ale też wielogodzinne oczekiwanie i chęć tych, którzy chcą pożegnać się z papieżem, bo ci, z którymi rozmawiałem, mówią, że warto czekać, że chcą osobiście podziękować za te 12 lat pontyfikatu, że ta sytuacja ich totalnie zaskoczyła, bo wielu z nich w poniedziałek było tutaj w Rzymie z zupełnie innych powodów. Chcieli zobaczyć papieża Franciszka osobiście, część z nich miała tę okazję w niedzielę wielkanocną, stąd tym większe emocje, by dziś być z papieżem w tej sytuacji i pożegnać się z nim osobiście. W związku z tym masowym napływem wiernych Watykan rozważa wydłużenie godzin otwarcia Bazyliki Świętego Piotra. Pierwotnie miała być otwarta do północy, ale być może będzie okazja, żeby pożegnać się z papieżem jeszcze dłużej i oddać mu hołd. Zwiększone są środki bezpieczeństwa w samym Watykanie. Przypomina on dosyć oblężoną coraz bardziej twierdzę. Mnóstwo policji, żandarmerii pilnuje bezpieczeństwa tych, którzy gromadzą się na ulicach Watykanu i wokół placu Świętego Piotra. Dziś papież znajduje się na niewielkim podwyższeniu na środku świątyni, bez katafalku, bo taka była jego wola. Wierni, którzy weszli do bazyliki, mają dosłownie chwilę na pożegnanie, na pokłonienie się, na oddanie hołdu, na chwilę modlitwy. No i przychodzą kolejni, którzy też chcą spotkać się z papieżem ponownie. W piątek zamknięcie trumny. To też będzie wyjątkowy obrzęd zaplanowany na godzinę 19. No a później w sobotę pogrzeb. Spodziewanych jest 200 tysięcy osób, w tym 170 delegacji państwowych. No i oczywiście papież Franciszek zgodnie ze swoją wolą spocznie w ukochanym kościele Matki Boskiej Śnieżnej. Z Watykanu Krzysztof Grządzielski, Radio ZET.